Prawdziwi ludzie. Prawdziwe historie w reportażach Fundacji Głos Ewangelii www.gospel.pl. Nauczyliśmy się żyć bez wielkich planów. Reportaż Henryka Dedo i Magdy Balcerak. A chcecie domashniego kompotu? ten napitek. Może masz ochotę? To jest kompot z naszych buczańskich brzoskwiń. No Lena i Mikołaj Diktarienko pochodzą z Buczy. I przyjechali do nas w marcu 2022 roku, po tym jak spędzili miesiąc w piwnicy swojego domu. 25 dni. 25 dni. Ale ta podróż to oni już Wam opowiedzą dokładnie, jak to wyglądało, bo to było dosyć... Była noc, już spaliśmy. I dostaliśmy telefon z informacją z miejsca, gdzie zaatakowali Rosjanie. Zaatakowali Finiewicze i Wanków. Początkowo oni chcieli opanować lotnisko Gastomiel koło Kijowa. A Gastomiel i Irpień to małe miasteczka, które najpierw zaatakowali. Mamy tam znajomych, i oni od razu do nas zadzwonili i powiedzieli, że słychać wybuchy, strzelaninę. I powiedzieli o tym, że o 4.30 rozpoczęła się wojna. U nas było jeszcze cicho, więc myśleliśmy, że to jakieś bajki. Poszłam do sklepu, przed którym było bardzo dużo ludzi i wykupowali oni dosłownie wszystko, co można było kupić. Ja zdążyłam kupić jedynie trzy ostatnie połówki chleba, z czego bardzo się cieszyłam. I kiedy szłam do mamy w centrum Buczy, zobaczyłam pierwsze wybuchy i widać było gastomiel. Ludzie wokół mnie też się zatrzymali i obserwowali, jakbyśmy oglądali jakiś film, bo przecież to miało miejsce po raz pierwszy w naszym życiu. Ludzie nie biegali, nie chowali się. Nikt nie krzyczał, ale niektórzy ludzie stali i płakali. zadzwoniłam do córki i powiedziałam jej o wszystkim, a ona poradziła mi bym jak najszybciej schroniła się w piwnicy. Wróciłam więc szybko do domu i zeszłam do piwnicy. Przyszli też sąsiedzi, i w sumie było nas 16 osób. Było wśród nas pięciomiesięczne niemowlę. Było zimno, jak to w lutym, ale przez cały ten czas to dziecko nie zachorowało. To było niesamowite. Czas mijał, i coraz bardziej wychodzenie na zewnątrz było niebezpieczne. ruskie kiedy rozpoczęła się wojna, była jeszcze szansa, by podróżować w stronę Kijowa, bo od tej strony, od Białorusi i Czarnobyla, Rosjanie wszystko już opanowali i drogi były zamknięte. Ale niestety w stronę Kijowa zaczęli już wysadzać mosty. Do końca nie wiemy, kto tego dokonywał, ale być może tak wyglądała obrona. Mieliśmy w naszym kościele mikrobus i chcieliśmy z grupą ludzi wyjechać, więc dowiadywałem się, który most jest jeszcze przejezdny. Jedąc, dostawałem telefon od tych, którzy wcześniej pojechali, by nie jechać w danym kierunku, bo Rosjanie ostrzelali ich samochody. Tak więc nie było już szansy wyjechać. Byliśmy w okrążeniu. No w okrążeniu. W pewnej nocy rakieta spadła na tory kolejowe i stację w Buczy. Trzeciego dnia wojna dotarła do naszego miasta. Przyjechało około 80 samochodów i stanęły na ulicach Buczy, bo most był zniszczony i nie mogli jechać dalej. Przeleciały ukraińskie drony, Bajraktary i zaczęły bombardować te rosyjskie samochody. Widzieliśmy, jak ta reszta 30-40 samochodów zaczęła zawracać. Żołnierze byli ranni i uciekali. Każdy trafiony samochód wybuchał, bo przecież wszystkie przewoziły zapasy amunicji. Tak więc wszystkie domy po bokach ulic były zrujnowane. To było straszne, bo przecież w każdym z tych domów w piwnicach siedzieli ludzie. Otrzymywaliśmy nawet telefon z Kijowa, że pod takim, a takim adresem w zasypanym domu w piwnicy są ludzie i trzeba ich jak najszybciej odkopać. I nam z Kijowa dzwonili, mówią, po takому takому to adresem, my точно знаем, że to jest ludzie, надо пойти i rozkopać ich, żeby oni... No to była pierwsza ataka. Potem, po pierwszej первой było wszystko dobrze, хорошо. pojawił się, поднял flagę Ukrainy... To był pierwszy atak, i po nim wszystko było niby dobrze. Pojawił się burmistrz miasta i wywiesił flagę ukraińską, i myśleliśmy, że to koniec. Po wszystkim. Zwycięstwo. Ale wówczas nastąpił drugi atak, dużo straszniejszy niż ten pierwszy. Teraz przyjechał ciężki profesjonalny sprzęt, czołgi, którymi oni rozjeżdżali domy, jadąc tą główną ulicą Buczy. Modliliśmy się, by przyjechali jak najszybciej, bo obawialiśmy się, że ta sytuacja się powtórzy i przelecą nasze samoloty i zbombardują te czołgi, a wówczas to i my zginiemy, ponieważ były wzdłuż całej ulicy. No, my też poгиbimy, ponieważ ulica była забита танками. zabita tankami. No, to pierwsze впечатление. A jak wyglądało wasze życie przed wojną? Ja był pastorem w Ukrainie Ja byłem pastorem. Spodziewaliśmy się, że wojna wybuchnie, ponieważ mieliśmy dużo zaprzyjaźnionych kościołów protestanckich w Ameryce, które nas odwiedzały i wspólnie organizowaliśmy obozy dla dzieci z dysfunkcyjnych rodzin, alkoholików czy narkomanów. Jeden z obozów połączony z nauką języka angielskiego odbywał się w Czarnobylu. To od nich dowiedzieliśmy się o pierwszych atakach Rosjan. Krótko przed wojną wszyscy nasi amerykańscy przyjaciele ostrzegali nas, byśmy się przygotowali na wojnę. Zarówno oni, jak również cała ambasada Ameryki się ewakuowali. Wszyscy Amerykanie ujechali z Ukrainy. I oni skali, że gotujcie się, bo będzie wojna. Nasz prezydent, z przykrością muszę to przyznać, mówił, że wojny nie będzie. A nawet gdyby była, to siły wojskowe Ukrainy szybko ją zakończą. Dlatego też wielu ludzi nie wierzyło, że ta wojna wybuchnie i nie byli do niej przygotowani. Ale my tak na dwa tygodnie przed wybuchem wojny rozpoczęliśmy przygotowania. Zaczęliśmy robić zakupy i przygotowywać schron pod kościołem. Kupowaliśmy też spore ilości paliwa, by ewentualnie się ewakuować Tak więc my byliśmy przygotowani, ale wielu ludzi nie Widzieliśmy, jak ludzie w panice zaczęli uciekać swoimi samochodami i gnęli rozstrzeliwani Co wówczas dzieje się w głowie i jakie są emocje? U był strach, bardzo silny strach ja się bardzo obawiałam. Szczególnie jak słychać było lecące samoloty tuż nad naszymi głowami. A my siedzieliśmy w tej piwnicy i nie wiemy, czy będą zrzucać bomby, czy nie. To trudne nazwać słowami, co w takim momencie się czuje. Masz wrażenie, że wszystko w Twoim wnętrzu się zatrzymuje, zamiera, i nie wiesz, co się wydarzy w następnej sekundzie. To straszne. Oстанавливается i ty czekasz i ty nie знаjesz co teraz będzie przez jedną sekundę. No, to jest bardzo straszne. kobiety się bały, a mężczyzn prawie wcale tam nie było. Byli tylko młodzi chłopcy, którzy zapisali się do oddziałów obrony. Najstraszniejsze było to, co wydarzyło się chyba po dwóch tygodniach w Buczy. To, co już wszyscy wiedzą. I w co już wszyscy wiedzą. W obuzie na się sprawierka podwalą. Rosjanie chodzili i sprawdzali. Rozpoczęło się sprawdzanie piwnic. Rosjanie szukali tych, którzy zapisali się do samoobrony, którzy byli aktywnymi patriotami, albo takich jak my, którzy współpracowali z Amerykanami, podejrzewając ich o amerykańskie szpiegostwo. Wszystkich tych ludzi szukali i rozstrzeliwali. I to takich ludzi i i rozstrzeliwali. A, a, a skąd wiedzieli, gdzie ich szukać? Jak to zwykle w czasie wojny bywa, są zdrajcy, którzy za pieniądze, czy za alkohol, czy z powodu jakichś pobudek patriotycznych wydają innych. Ja od 20 lat zajmowałem się współpracą z Amerykanami. Przywoziłem ich do Buczy, by razem organizować obozy dla dzieci i młodzieży, tak więc wszyscy sąsiedzi wiedzieli kim jestem, czyli według nich amerykańskim śpiegiem. to jest była niedaleko, nasz Mieliśmy najbliższą sąsiadkę, która nie kryła się ze swoimi upodobaniami, mówiła wprost, że kocha Rosjan i ich rosyjski pokój. Ale potem, gdy wydarzyło się to, co się wydarzyło, sąsiedzi chodzili do niej i pytali: "I co? Doczekałaś się rosyjskiego pokoju? Tego rzeczywiście chciałaś?" Zdrajców było pełno. No, co? Dożdałaś ruskowego mira? Ty tego chciałaś? No, przydateli byli, конечно. wyjechali z Opuściliśmy buczę po 25 dniach siedzenia w piwnicy, 21 marca. wyszliśmy z piwnicy dzięki pomocy czerwonego krzyża. Ich samochody oznaczone czerwonymi krzyżami wywoziły ludzi z okupowanego miasta. Wyszliśmy z naszej piwnicy w ostatnim momencie. Gdy ją opuściliśmy, to zaczęły się przeszukiwania domów na całej naszej ulicy. A w naszej piwnicy siedzieli młodzi chłopcy, którzy należeli do obrony. Udało się ich wyprowadzić jeszcze przed nami. I kiedy wszystkich nas już wyprowadzono, to sąsiadka potem nam opowiadała, że po dwóch dniach zaczęto przeszukiwać nasz dom. że was Na a jak jechaliście? Jakie były warunki na drogach? Gdy Czerwony Krzyż przewodzi, to najpierw jadą autobusy pełne ludzi, a potem samochody prywatne. Oczywiście wszędzie były kontrole. Gdy była taka pierwsza akcja Czerwonego Krzyża, to jechało nawet tysiąc samochodów. A jak my jechaliśmy, to tylko pięć samochodów osobowych było. Oczywiście baliśmy się, bo przecież mogli to sprawdzić, że jestem pastorem współpracującym z Amerykanami. Widoki były straszne. Wszędzie było pełno poprzewracanych samochodów, ostrzelanych albo spalonych. Jechaliśmy taką kolumną. I nie było wiadomo, czy nas też nie ostrzelają, bo niby mówili, że można jechać, ale często odwracali się i ostrzeliwali kolumnę, którą przepuścili. To było straszne. Potem my wjechali już na naszą terytorium, to też były blokposty Ukrainy my pod Dojechaliśmy do Kijowa, ale dalej kontrola już ukraińska nas nie wpuściła, bo mówiono, że są przygotowania do bombardowania Kijowa. Nie mieliśmy zamiaru jechać do Polski, bo wszyscy uciekający chronili się w zachodniej Ukrainie, myśląc, że może tydzień, dwa i będzie można wracać. I kiedy my tam dotarliśmy, zobaczyliśmy, że wszystko jest już pozajmowane. Nigdzie nie było dla nas miejsca. Dzięki Bogu, nasza młodsza córka mieszka z mężem we Wrocławiu, gdzie pracują już od czterech lat. Ona miała rozeznanie w sytuacji i powiedziała, że Wrocław jest już pełen Ukraińców, więc lepiej, żeby poszukać innego miejsca. I tak też trafiliśmy tutaj, do kościoła w Żywcu. Wszyscy Ukraińcy. my przyjechali, to nie było w Polsce i nam jest w Żywcu i tak my popali suda. I przyjechali do nas w marcu 2022 roku, i z mamą Sofią 84 lata. Bardzo lubię. Pierwszy raz była za granicą. No, mama była bardzo zadowolona, że, że poznała Polską i Polaków. No, mama Sofia 84 lata. Przyjechała tutaj, no ale potem postanowiła wrócić do swojego domu, bo tam jest jej miejsce. Da, moja Jej było 4 kiedy Niemcy weszli w Kiedy moja teściowa, mama Zofia, miała 4 lata, to w 1941 roku Niemcy weszli do Buczy. Jej mamę wraz z trójką dzieci Niemiec chciał rozstrzelać, bo wyglądała jak Żydówka. Inny Niemiec wyskoczył z domu i zatrzymał go, mówiąc, że oni nie są Żydami, i to ich uratowało. Tak więc moja teściowa powiedziała, że skoro przeżyła Niemców, to i Rosjan przeżyje, i wróciła do Buczy. Kiedy ona mówiła, że ona Niemców przeżyła, to Ruskich też przeżyje. My chcieliśmy ujechać, w z naszej mamy, через dwa miesiące, no, powróciło tak, że u nas tutaj pojawiły się te ludzie, ukraińskie kobiety z dziećmi. Chcieliśmy wyjechać wraz z mamą, ale pojawiły się tutaj kobiety z dziećmi, które nie znają języka polskiego i pomagamy im również od strony duchowej. Oczywiście nie możemy też zostawić Ukrainy i jeździmy tam z pomocą. Byłem już siedem razy.

Albo dostali się do niewoli, czy też zginęli. Dyrektor tego internatu poprosił nas o generatory prądu, ponieważ nie mieli tam światła, a w piwnicach, gdzie się ukrywali, brak było jakiejkolwiek wentylacji, więc te generatory były im bardzo potrzebne. W podwalach nie było nawet dyszać bo ponieważ na to było wentylację i wszystko. To my wazili tutaj generatory, wazili tutaj jedzenie. Woziliśmy też żywność. Na przykład u nas na bazarach, jakakolwiek żywność się pojawiła, to była to żywność z Polski. Tak więc, dzięki Bogu za tę pomoc, i teraz w Buczy jest już troszkę lepiej pod tym względem. A co ludzie w Buczy mówili o Polsce? Co było dla nich ciekawe? To my rozkazali, jak nas przyjęli, jak Polska pomaga. No realne wieści, żeby to nie po było. Opowiedzieliśmy im, jak Polacy nas przyjęli, jak pomogli. To już nie były jedynie informacje ze słyszenia, ale byliśmy naucznymi świadkami. Jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni, że otoczono nas taką miłością i taką troską, o której nawet nie mogliśmy marzyć czy śnić. Wszystko tutaj otrzymaliśmy. Mamy swój pokój, dobrą opiekę, troskę, jak w raju. W pierwszym miesiącu było nam trudno. Nie jesteśmy po raz pierwszy za granicą, ale nigdy nie pragnęliśmy życia na obczyźnie. Nigdy też nie doświadczyliśmy wojny. Obawialiśmy się, że może Polacy źle o nas myślą, będą wspominali o antagonizmie między naszymi narodami w przeszłości. Obawiałem się praktycznie wszystkiego. Obawialiśmy się, że będziemy traktowani jak obcy na cudzej ziemi. A tymczasem jesteśmy tak bardzo wdzięczni tu wszystkim, Alince, Jurkowi, Tadeuszowi, Dawidowi. No wszystkim, wszystkim, że potraktowali nas z miłością i zatroszczyli się o każdą naszą potrzebę. Także żyjemy tu naprawdę w cudownych warunkach. Dzięki Bogu za to, czego od nich doświadczyliśmy i mogliśmy się wzmocnić. I dzięki temu teraz możemy pomagać innym. my my sami możemy pomagać. Jeśli, jeśli mogę jeszcze coś dodać, tutaj są dzieciaki też w internacie naszym. To jest szkoła sportowa tutaj w Żywcu, i właśnie od paru lat w szkole uczą się dzieci ukraińskie. Przyjeżdżają z różnych miast, z zachodniej Ukrainy bliżej, ale i z Kijowa, i z Charkowa, i z tych terenów wojennych. Przyjechali już tu przed wojną, ale po 24 lutego też przyjechały dzieci, których rodzice tam zostali, a przysłali ich tutaj do szkoły, żeby, no, żeby mogły normalnie żyć no i jesteśmy z nimi, oni tutaj mieszkają śpią, jedzą, do szkoły chodzą do innego budynku no i chcąc nie chcąc właśnie jesteśmy blisko nich i, i rozmawiamy listy, poginęli na wojnie komuś tam babcia poszła na zakupy i, i wraca a domu nie ma i dziadek pod gruzami I jest tu dziewczyna, która coś takiego przeżyła, komuś tam tatę zabili, mama zginęła, rodzeństwo i oni chodzą do szkoły, oni wypełniają swoje obowiązki, ale masz dzieci, młodzież, nastolatków, którzy takie rzeczy przeżyli. I teraz trzeba umieć z nimi rozmawiać, i jakoś podnosić na duchu, i, i przedstawiać ten świat. No to nie jest łatwe. Jakie jest nastawienie Ukraińców do Rosjan? U nas wojna, ona rozdzieliła siemi. U mnie jest przykrasne Ta wojna podzieliła rodziny. W mojej rodzinie babcia jest Rosjanką, jej córka pół na pół Rosjanką i Ukrainką. Mąż tej kobiety jest Ukraińcem z zachodniej Ukrainy, a wnuczka po rozpoczęciu wojny przeciwstawiła się babci. Zaczęła mówić jej bardzo przykre rzeczy. Ojciec tej dziewczyny poszedł na wojnę i powoli dochodzi teraz do zmian myślenia i nastawienia, że również Rosjanie są w bardzo trudnej sytuacji, bo przecież nie wszyscy chcą walczyć. Jedynie jakaś elitarna część oraz ludzie, którzy uważają się za patriotów, ale nie za patriotów swojego kraju. Oni niewiele rozumieją. Służyłem z wieloma Rosjanami w wojsku w czasach w Związku Radzieckiego. I ich znam nie tylko ze słyszenia. Rosjanie są tacy bardziej twardzi, grubiańscy, a my, Ukraińcy, to raczej wszystko wybaczamy. Dlatego też nie mamy takiego złego nastawienia przeciwko Rosjanom. Oczywiście wszyscy nienawidzą Putina, wojny i tych walczących przeciwko nam. A co myślą teraz ludzie w Bucze, ci, których odwiedzacie? Wszyscy oczekują, że to się szybko skończy. Czekamy na zwycięstwo. Innego wyjścia nie ma. Wszyscy wierzą w zwycięstwo, że to Ukraina zwycięży. Jeszcze pół roku temu, gdy tam jeździliśmy, to wszystkie domy były rozwalone i panowało ogólne przygnębienie. Ale teraz już powolutku zaczynają remontować, odbudowywać te domy, i nastawienie ludzi też się zmienia. Zaczynają się uśmiechać, rozmawiać ze sobą. Zaczynają znowu żyć i wierzyć, że to wszystko się zakończy. To jest jakby starają się, kontynuować życie. Kontynuować i Żdać to interesne, Po każdej podróży tam staram się robić taki króciutki filmik. I rzeczywiście, gdy na początku przyjeżdżaliśmy, to było pusto. Nie było widać ludzi na ulicach. Całe mnóstwo spalonych domów i ogólnie przygnębiający obraz. Trudno jest to określić, ale to tak, jakbyś trafił na cmentarz. Później za każdym razem było odrobinę lepiej, weselej, a teraz to już te domy zaczynają inaczej wyglądać, są remontowane, i nawet ludzie jakoś zdobyli fundusze i budują nowe domy. W rejonach Burczy i okolic, gdzie były ciężkie walki, ludzie wracają i zaczynają urządzać sobie życie, odbudowywać wszystko. Bardzo dużo ludzi powraca. Tam ludzie już się i odstrajają się. Bardzo dużo ludzi Jakie są Twoje marzenia? My wszyscy myślałem, żeby zakończyła się wojna. Wszyscy marzymy o tym, by zakończyła się wojna, to po pierwsze. Po drugie, jakoś nie planuję i nie marzę o tym, co ma się wydarzyć. Po tych doświadczeniach wojennych nauczyliśmy się żyć bez wielkich planów, gdyż nasze plany mogą zniknąć w okamgnieniu. Wielu ludzi straciło domy. My dzięki Bogu domu nie straciliśmy, ale nasi sąsiedzi je potracili. Niektórzy stracili dzieci, które zostały rozstrzelane, całe rodziny. Wszystko uległo zniszczeniu w jednym momencie. Byliśmy wierzący teoretycznie, a teraz wierzymy praktycznie. Nie żyjemy jakimiś tam marzeniami, ale tylko tym, że jeśli Bóg da nam kolejny dzień, to trzeba w tym dniu coś dla Niego pożytecznego zrobić. To wszystko. My żyjemy tylko jeśli Bóg nam da zator dzień. Значит, надо в этот день потрудиться, для Господа. Вот и все. Słuchali Państwo reportażu Fundacji Głos Ewangelii. Więcej reportaży na www.gospel.pl. Zamów bezpłatnie wydawnictwo Fundacji Głos Ewangelii Pewne życie w niepewnych czasach. Kliknij Studio Reportażu na stronie www.gospel.pl. Polecam i zapraszam. Henryk Dedo.